Dr Mateusz Machaj. Wolna przedsiębiorczość. Instytut Ludwiga von Misesa, Wrocław 2016. Rozdział 5. Podział pracy. Z tego rozdziału dowiesz się, jakie są korzyści z podziału pracy dla całego społeczeństwa, czym jest teoria przewagi komparatywnej, w jaki sposób handel między krajami i ludźmi przynosi korzyści wszystkim, nawet jeśli jedna strona jest we wszystkim lepsza. Podział pracy i społeczna harmonia. Podział pracy towarzyszy ludziom od zarania dziejów, jednak wraz ze zmianami systemów społecznych i politycznych podział ten podlegał zmianom. Czym w ogóle jest podział pracy? Polega on na przydzielaniu ludziom różnych zadań. Dzięki temu ludzie mogą się skupiać na jednej czynności. To pozwala im doskonalić konkretną umiejętność i osiągać lepsze efekty. Korzyść z podziału pracy bardzo łatwo jest dostrzec. Wystarczy rozejrzeć się dookoła. Na wielu rynkach pracują profesjonaliści, tacy jak lekarze, sportowcy czy pisarze. Z podziałem pracy wiąże się zagadnienie społecznej harmonii. Przez wiele lat ludzie byli przekonani, że nieuniknione są konflikty między poszczególnymi członkami społeczności, dlatego historia ludzkości musi być historią wojen i ciągłych walk. Podobne wyobrażenia dotyczyły sytuacji na arenie międzynarodowej. Wierzono, niektórzy wierzą w to do dziś, że kraje muszą pozostawać ze sobą w konflikcie, dlatego trudno im będzie znaleźć sposób na stworzenie korzystnego dla wszystkich ładu. Wynikało to z przekonania, że niektóre z krajów, które były potężniejsze od innych, mogłyby domagać się posłuszeństwa oraz narzucać innym niekorzystne warunki. Teoria przewagi komparatywnej. Z podobnym rozumowaniem możemy spotkać się także dzisiaj. Dotyczy ono takiej sytuacji, gdy dany kraj może wytwarzać wszystkie produkty taniej i lepiej. Czy taki kraj w ogóle potrzebuje innych do współpracy? Czy nie mógłby z pozostałych krajów uczynić swoich poddanych i ich wyzyskiwać? Okazuje się, że nawet w takiej trudnej do wyobrażenia sytuacji, gdy jeden kraj jest lepszy w produkcji wszystkich dóbr od pozostałych krajów, współpraca będzie opłacalna dla każdej ze stron. Ten pozorny paradoks wyjaśnia teoria przewagi komparatywnej lub kosztów komparatywnych, łączona głównie z Davidem Ricardo. Wyjaśnijmy to na przykładzie. Załóżmy, że Anna w ciągu minuty lepi jedno uszko do barszczu albo wiesza 3 bombki na choince. Karolina jest dużo sprawniejsza, bo w ciągu minuty lepi 2 uszka albo wiesza na choince 4 bombki. Załóżmy, że każda z nich przeznacza w sumie 10 minut na przygotowania świąteczne. Bez podziału pracy Anna, przeznaczając na każdą czynność po 5 minut, zdoła ulepić 5 uszek i powiesić 15 bombek. Karolina w tym czasie ulepi 10 uszek i powiesi 20 bombek. W sumie razem ulepią 15 uszek, a na choince zawieszą 35 bombek.
Co się jednak stanie, jeśli zdecydują się na podział pracy i jaki podział pracy będzie najkorzystniejszy? W poprzednich rozdziałach poznaliśmy koncepcję kosztu alternatywnego, czyli najlepszej utraconej możliwości. Koncepcja pomoże także w rozwiązaniu tej zagadki. Ile kosztuje zrobienie uszka przez Annę? Jedno uszko wykonane przez Annę oznacza, że nie zawieszono 3 bombek. Oto koszt alternatywny. W przypadku Karoliny jedno uszko oznacza, że na choince nie zawisły 2 bombki. 2 do 4 to tak jak 1 do 2. Widzimy, że choć Karolina w ujęciu czasowym jest bezwzględnie lepsza w robieniu uszek i wieszaniu bombek, to koszt alternatywny wykonania jednego uszka jest wyższy dla Anny, ponieważ zamiast wykonać jedno uszko, Anna mogłaby powiesić 3 bombki. Na tym polega przewaga komparatywna Anny. Załóżmy więc, że skoro wychodzi jej to lepiej, to cały swój czas poświęci na wieszanie bombek. Przez 10 minut uda jej się powiesić 30 bombek. Przypuśćmy też, że Karolina poświęci 8 minut na lepienie uszek i wykona ich razem 16. W pozostałe 2 minuty powiesi jeszcze 8 bombek. Całkowita produkcja jednego i drugiego dobra wzrośnie. Uszek będzie 16, a bombek na choince 38. Mniej więcej w taki sposób podręczniki opisują źródła korzyści płynących z podziału pracy. W praktyce jednak ważnym elementem są stosunki handlowe. Nie chodzi tylko o to, że Anna i Karolina wspólnie wytworzą więcej, gdy współpracują. Najważniejsze, że obie mogą skorzystać na podziale pracy, nawet gdy działają oddzielnie i muszą realizować swoje cele samodzielnie. Patrząc na to z perspektywy kosztów i cen, zauważamy, że zawieszenie jednej bombki kosztuje Annę 1/3 uszka, a Karolinę więcej, bo 1/2 uszka. Dlatego Karolina będzie gotowa zapłacić za zawieszenie bombki każdą cenę poniżej 1/2 uszka. Anna, świadcząc usługę zawieszania bombek, będzie zyskiwała przy każdej cenie powyżej jej kosztu, czyli powyżej 1/3 uszka. W tej sytuacji wymiana, w której Karolina płaci Annie za powieszenie bombki cenę między 1/3 a 1/2 uszka, jest opłacalna dla obu, mimo że Karolina i tak jest we wszystkim lepsza. Ujmując problem odwrotnie, Annę jedno uszko kosztuje 3 niezawieszone bombki, a Karolinę jedno uszko kosztuje tylko 2 niezawieszone bombki. Dlatego gdy Ania otrzyma od Karoliny zapłatę w postaci zawieszenia bombek w zamian za uszka, każda cena między 2 a 3 bombkami za uszko będzie opłacalna zarówno dla jednej, jak i dla drugiej. Krótko mówiąc, handel w każdych warunkach zawsze, choćby nieznacznie, poprawia sytuację handlujących stron. Ten przykład jest matematycznie prosty, ale zasada pozostanie ta sama, gdy go trochę skomplikujemy i wprowadzimy do modelu więcej osób. Moglibyśmy wymyślać inne przykłady z ubraniami, żywnością, środkami czystości, winem. Nie ma znaczenia z czym, ponieważ zasadę kosztu alternatywnego można zawsze zastosować. Dlatego też zawsze możemy porównać koszty komparatywne. Nawet jeśli jedna ze stron jest absolutnie lepsza we wszystkim, relatywne porównanie zawsze wykaże, że ten słabszy jest w czymś względnie lepszy.
Może on zastąpić silniejszego w wykonaniu pewnych czynności z korzyścią dla obu stron. Rozważmy tę kwestię na przykładzie wybitnego sportowca. Cristiano Ronaldo zapewne szybciej niż większość ludzi przewiózłby i przeniósł swoje meble podczas przeprowadzki. Mimo to decyduje się na wynajęcie pomocnika, ponieważ tracąc swój czas na przeprowadzkę, nie poświęca go na trening i grę w piłkę nożną, czyli na coś, co przynosi mu ogromne korzyści finansowe. Nawet jeśli przeprowadzka zajęłaby mu 3 godziny, a pomocnikowi 4 godziny, to i tak wynajęcie go będzie dla Ronaldo opłacalne z powodu kosztu komparatywnego. Wynika to z tego, że jedna godzina kosztuje Cristiano Ronaldo więcej niż pomocnika. Ponadto, co może wydać się paradoksalne, im Ronaldo będzie lepszy, tym bardziej będzie skłonny do skorzystania z pomocy słabszego. Do tego sprowadza się zasada kosztu komparatywnego. Często możemy się przekonać o jej sile, gdy rozważamy alokowanie własnego czasu. Może się okazać, że łatwiej nam będzie za coś na rynku zapłacić, niż wykonać to samemu. W czasie, gdy wykonywalibyśmy tę pracę sami, moglibyśmy robić coś innego i zarobić więcej, niż wyniesie koszt zakupienia usługi. To niewątpliwie jeden z głównych powodów, dla których wielu pracowników korporacji wyższego szczebla decyduje się jadać posiłki w restauracjach, zamiast przygotowywać je samemu. Po prostu wychodzi im to taniej. Jeśli pozostaną w pracy 2 godziny dłużej, mogą zarobić więcej, niż wydadzą na obiad w restauracji. Pamiętajmy jednak, że mówimy tu o fizycznej produktywności. Może być bowiem tak, że pracownik sam zrobi sobie posiłek, bo lubi to robić, albo nie ma zaufania do restauracji. Pewne subiektywne pobudki mogą przesądzać o tym, że człowiek nie będzie preferował podziału pracy. Równie dobrze może się okazać, że Cristiano Ronaldo lubi sam wykonywać wszystkie prace związane z przeprowadzką. A jak pamiętamy, według nauki ekonomii ludzie mogą mieć cele pozamaterialne. Jednym z nich może być również niepreferowanie podziału pracy. Czy wiesz, że w XIX wieku pojawił się ruch luddystów, którzy chcieli zniszczyć maszyny, gdyż uważali, że maszyny używane w produkcji trwale zwiększają bezrobocie. Dzisiaj przypomina to niszczenie kombajnów, żeby więcej ludzi mogło pracować w polu, zakaz korzystania z łopat, bo do kopania rękami potrzeba więcej ludzi, czy zakaz korzystania z paczkomatów, aby dać pracę dostarczycielom paczek. Luddyści niszczyli maszyny, gdyż wierzyli, że nie można dopuścić do tego, by ktoś stał się za bardzo produktywny, bo wtedy nie będzie potrzebował do pomocy innych ludzi, skazując ich tym samym na społeczne wykluczenie. Dzięki teorii kosztów komparatywnych wiemy, że jest to nieprawda i wysoka produktywność jednej osoby czy firmy przynosi korzyść reszcie społeczeństwa.
Społeczne i międzynarodowe korzyści z podziału pracy. Prawo kosztów komparatywnych pokazuje, że możliwa jest harmonia w społeczeństwie oraz harmonia międzynarodowa. Nawet jeśli jeden z krajów jest znacznie słabszy w produkcji wszystkich dóbr od innych krajów, to i tak zawsze znajdzie swoje miejsce w produktywnym podziale pracy, na którym skorzystają wszystkie strony. Aby doszło do korzystnego podziału pracy, który zwiększy całkowitą produkcję jednostek lub krajów, potrzebna jest jeszcze swobodna wymiana między współpracującymi podmiotami. Anna i Karolina muszą mieć możliwość swobodnego negocjowania między sobą takich cen uszek i bombek, które skłonią je do specjalizacji. Teoria przewagi komparatywnej dobrze też wyjaśnia, jak wszyscy w danym społeczeństwie odnoszą korzyści z istnienia bogatych i zdolnych jednostek. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego takie usługi jak kelnerstwo, fryzjerstwo czy krawiectwo mają różne ceny w różnych krajach? Praca wykonywana w tych zawodach wygląda podobnie w wielu krajach, a jednak fryzjer na Ukrainie zarabia przeciętnie mniej niż fryzjer w Polsce, a fryzjer w Stanach Zjednoczonych z pewnością jest od nich bogatszy. Z czego to wynika? Z dodatkowych efektów przewagi komparatywnej. W bogatych społeczeństwach pracują bardziej produktywni przedsiębiorcy, działający na skalę globalną. Im ktoś jest bardziej produktywny w swoim fachu i zarabia więcej pieniędzy, tym wyższy jest jego koszt alternatywny. Dlatego jest gotów więcej zapłacić za to, że zostanie w czymś zastąpiony. Gdyby Karolina potrafiła lepić jeszcze więcej uszek na minutę, to tym bardziej potrzebowałaby pomocy Anny. Byłaby również gotowa zapłacić większą liczbę uszek Annie za to, że ta wieszałaby bombki. Zwłaszcza gdyby na rynku pojawiła się konkurencja, czyli inni ludzie gotowi zatrudniać Annę, by wyręczała ich w prostych czynnościach. Im jakiś prawnik bardziej skutecznie wykonuje swój zawód, tym więcej zarabia. To oznacza, że każda godzina jego pracy jest więcej warta. Traciłby więcej, gdyby musiał poświęcać czas myciu samochodu, malowaniu ścian albo naprawie kranu w domu, zamiast skupiać się na swoim zawodzie. Dlatego bardziej mu się opłaca znalezienie i opłacenie kogoś, kto za niego umyje samochód lub naprawi kran. Im więcej jest bogatych ludzi w społeczeństwie, tym większe zapotrzebowanie na pomoc fachowców, tym większa konkurencja o ich usługi i tym wyższe oferty zapłaty. W ten sposób otoczenie ludzi bogatych korzysta pośrednio na ich bogactwie, w wyniku czego w krajach bogatszych, wykonując podobne czynności, zarabia się często o wiele więcej niż w krajach biednych. Dlatego też im bardziej pogłębia się specjalizacja, tym bardziej przydatni są wszyscy ludzie, także ci mniej zdolni, poszkodowani przez los albo niepełnosprawni. Zawsze bowiem mogą się przyczynić do poprawy efektywności ludzi bardziej wydajnych oraz do pełniejszego wykorzystania ich talentów.
Z podziałem pracy wiąże się jeszcze jedno bardzo ważne i niejednokrotnie pomijane zagadnienie. Otóż zasada przewagi komparatywnej ma swój ukryty potencjał prawie wszędzie. Właściwie w każdej sytuacji dzięki podziałowi pracy ludzie stają się bardziej produktywni pod względem fizycznym. Nie zawsze jest to jednak produktywność wartościowa. W ekonomii istnieje znacząca różnica między produktywnością fizyczną a ekonomiczną. Ta pierwsza wymaga podziału pracy. Ta druga wymaga istnienia przedsiębiorców, którzy umiejętnie organizują podział pracy, aby stworzyć coś wartościowego. To zagadnienie jednak omówimy osobno przy innej okazji.